Siemanko, dzisiaj sobie zagramy deathmatch z Szewczykiem. Znaczy nie deathmatch, deathrun, nie wiem w sumie, co to jest jeszcze. Szewczyk wam opowie. Szewczyk, opowiedz.
Mapa.
Dobrze, to mamy mapę. To jest kod Poszak w sklepie. To jest twórca mapy Szewczyk. Czyli tutaj oto ten osobnik. Tester mapy Miłek 1243. Like i sub dla pusi. O, +1, +1. Trzeba podgłośnić gierkę i... Znaczy przyciszyć gierkę. I podgłośnić czat.
A, ogólnie to w tej mapie zostały użyte takie coś, które niszczą ściany, więc trzeba się za tym bardziej oglądać.
Okej.
Wtedy dodali. No tutaj musisz przy ścianach chodzić.
O, widzę, że tutaj jest... Aha. O. Dobra. Fajnie, fajnie.
Są tutaj.
Fajnie wykonane. A tu nie wiem. Dobra. Idziemy dalej. To jest tajemniczy rift. Znajdź niespodziankę.
Musisz się otworzyć.
A, okej. <laughs> Dobra, przeszukiwanko. Klejnot. Posiadam klejnot na plecach.
No i musisz znowu wejść. O.
O kurde, ajajaj.
Polarny.
To jest rift śmierci. Tutaj postanowiłem wam przyspieszyć po to, żebyście po prostu nie tracili czasu i przyspieszyłem wam razy 8 i... No i to tyle. Jakby co, mam zepsuty mikrofon, dlatego jest taki gówniany dźwięk z mikrofonu. Sorka. O! To jest rift wygranej. Teraz możesz kontynuować parkour, gdy grasz z innymi. Zaczekaj na nich. Okej.
A to nieważne, to nieważne, to nieważne.
<laughs> O, tutaj jest popychadło. O, skrzynencja. Szczelinson. Szczelinson.
Proszę użyć jednego rifta.
Kot w sklepie Poszak. Idziemy dalej. Dobra.
No co za...
Co, jak mam tu przyjść? Może tu coś będzie. Nie. Teraz muszę to rozkminić. A tu impulsy są, dobra. A to łatwiutko. Dobra. Uwaga, to jest trudne. Gdy potrzebujesz pomocy, powiedz Milcia. Dobra. A dobra, to jest fajne bardzo. Dobra, to jest dobre, fajne bardzo, dzięki, że takie coś fajnego zrobiłeś, Szewczyk. O nie, cofnąłem się.
Jak coś, to możesz się podrzucić tak wysoko i podskoczyć nagle.
Spoczko. Dobra, tu jest, będzie na zakręcie, trzeba mocno, szybko zakręcić.
Jak coś, to się da zrobić, tylko że jest trudno.
No wiem, wiem. Kurde. Ajajaj. Gruby zatrzymał się, Szewczyk dalej poszedł trochę. O nie, znowu się cofnąłem, bo ja się mylę ciągle.
Mogę ci dać podpowiedź.
Nie, nie, nie.
Albo w ogóle ci tam. Ale mi kolory zbagowało.
No nie, ja nie mogę przejść teraz. <laughs>
Ej, tak ten, jak to? Weź do góry i od razu lotnie.
A, dobra. Okej, dzięki. No nie.
Po niku Polarnego widać, że jest bardzo dobry z angielskiego.
<laughs> Nie. Ajajajajajajaj. <clears throat> Kurde, byłem tak blisko. Widziałem już respa. A ja chyba wiem, jak już to można lepiej zrobić niż ja. Dobra, wiem już. <laughs> Polarny to przeszedł. Bez tego triku Szewczyka.
Ajajaj, nie udało mi się, no nie. No nie, i znowu to zrobiłem, przeszedłem tu.
Chcesz podpowiedź tak w ogóle, jak to ominąć? Tak w ogóle nie to się
Nie, nie, ja nie chcę właśnie, ja chcę to przejść. Dobra, przeszedłem. Nie no, polarny dał mnie. Gdzie mam iść? Tutaj? Dobra. Dobra, trzeba tam iść. No nie. Każdy leci i się blokuje. Dobra. Oj nie. Właśnie tak myślałem na początku, że ten. Ja zużyję jednego z tych. Dobra. Dobra. Polarny cudownie. Dobra. Dobra. To jest koniec, bo nie mam pomysłów. Chcecie więcej? Ja bym chciał więcej. Dobra, no to to wszystko na dziś. Pamiętajcie o kodzie w sklepie Poszak. No i co? No i subskrybujcie z dzwoneczkiem. Lajków nie, bo lajki są bez sensu.